Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. To Dominika, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, witam Cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej. Dzisiaj mam dla Was, słuchajcie, najlepszy haul lumpeksowy, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Mam takie perełki, które jeszcze nigdy mi się nie trafiło, żebym zdobyła tyle super rzeczy. Byłam ogólnie w dzień dostawy tutaj w Poznaniu, oczywiście jak zwykle koło mojego domu i dorwałam najlepsze rzeczy, jakie kiedykolwiek udało mi się dorwać w lumpeksie. Mam super perełki i będzie to najlepszy haul lumpeksowy na moim kanale, zapewniam Was. Za wszystkie rzeczy zapłaciłam dużo, jak na mnie, bo jeszcze nigdy nie wydałam tyle w lumpeksie, bo sto osiemdziesiąt złotych, ale myślę, że te rzeczy są tego warte. Byłam w dzień dostawy, także też wiadomo, że jest wtedy najdrożej. I pokażę Wam pierwszą rzecz, którą udało mi się dorwać. Są to buty. Butów ja nie kupuję prawie w ogóle w lumpeksie, ale te mnie bardzo urzekły. One były w złym stanie. Ja je już dwa razy wyprałam i słuchajcie, nie mogę ich doprać. Ale mimo wszystko uważam, że warto je było wziąć. Jeśli macie jakiś fajny sposób na wypranie butów, to dajcie mi znać, chętnie je doczyszczę. Myślałam nawet o tym, czy je ich sodą trochę nie posypać, żeby fajnie wchłonęły to wszystko. Ale zresztą zaraz sami zobaczycie. Są to buty, za które dałam siedemnaście złotych z Adidasa. Sami zobaczcie. Yy, przepiękne, no wyglądają super. Ja kocham takie buty, jak mają taką podeszwę jeszcze grubszą. I one ogólnie były już czyszczone, z tym, że nie mogę doczyścić tego. One są tutaj z zamszu. I ten zamsz ogólnie chyba jest w takim kolorze, ale wolałabym, żeby był, wiecie, bardziej taki wyrazisty, a nie taki brudny. I właśnie tą siateczkę chciałabym wyczyścić. I dajcie mi znać, czy macie jakiś sposób na to. No uważam, że te buty za siedemnaście złotych zdecydowanie były warte swojej ceny. Nawet nie patrzyłam za bardzo na to właśnie, w jakim one są stanie. No, będę w nich śmigać wiosną na pewno bardzo często. Będą pasowały do wielu stylizacji, do dżinsików i myślę, że sprawdzą się perfekcyjnie. Kolejną rzeczą, yy, ogólnie zastanawiam się, czy nie zrobić Wam stylizacji od razu w tym filmie, więc chyba tak zrobię, że pokażę Wam po prostu z tych rzeczy jakieś fajne stylizacje. Tak, myślę, że to będzie super pomysł. I tak, przejdę do kolejnej rzeczy, którą na pewno bardzo fajnie będzie można wystylizować, która spodobała mi się bardzo, bardzo mocno. Jest to marynarka, która jest z Gina Tricot w rozmiarze czterdzieści i mi się właśnie spodobało to, że ona była taka oversize'owa. Widzę, że jest brudna, bo już ją nosiłam, ale to już szczegół. Wszystkie rzeczy już sobie poprałam chociaż.
Jest to taka marynarka, którą można sobie tutaj zapiąć na guziczek. Przepiękny ma wzór. Ona jest dość krótka i właśnie to mi się też spodobało, że ona jest taka krótka, ale duża. I jest taka modowa bardzo. Ja ogólnie nie śledzę trendów, ale wydaje mi się, że ona właśnie jest taka jak na Fashion Weekach, jakoś tak mi się kojarzy. Dajcie mi znać. Świetnie można ją wystylizować. Ja ubrałam do niej zwykłą białą bluzkę, dżinsy, yy, wyższe buty i wyglądała prze, prze świetnie. Więc zaraz Wam pokażę właśnie jakąś fajną propozycję stylizacji z tą marynarką w roli głównej. Yy, trochę może się wydawać teraz babcina, ale uwierzcie mi, że jak ja Wam pokażę, jak ona wygląda w stylówce, to będzie wyglądała świetnie. Ja ją nosiłam zarówno z rozpiętym, jak i zapiętym guzikiem i w obu wersjach podobała mi się bardzo. Dajcie mi znać, co myślicie. Zapłaciłam za nią, yy, z tego co pamiętam, jakieś dwadzieścia pięć złotych, także myślę, że mimo wszystko była warta swojej ceny. Przejdę teraz do kolejnej rzeczy. Jest to rzecz, która urzekła mnie niesamowicie. Jak ją przymierzyłam, urzekła mnie jeszcze bardziej. Jest to płaszcz Minimum firma, rozmiar trzydzieści sześć. On jest nowiutki. I słuchajcie, on jest idealny na wiosnę. Ma taki, jest w takim kolorze karmelowym trochę. Yy, sami zobaczcie. Piękne ma guziki, takie vintage. Strasznie mi się spodobał. I ogólnie plusem tego płaszcza jest to, że jest zapinany na guziki, więc można go nosić rozpiętego, jak i zapiętego. Ale także to, że ma pasek, który można sobie zapiąć na taką klamrę. Ale ja go przeważnie nosiłam po prostu zawiązanego. Zaraz Wam pokażę właśnie w jaki sposób. Bo na mnie ogólnie jest trochę za mało tych dziurek. Ja mam zawsze ten problem. W paskach też sobie zawsze muszę zrobić dodatkową dziurkę, bo wszystkie paski są na mnie za duże. Yy, I wygląda tak. No powiedzcie, czy on nie jest przepiękny. Ja za niego dałam siedemnaście złotych. A widziałam bardzo podobny w, w Pull and Bear, za który zapłacić bym musiała trzysta złotych. On, słuchajcie, był przeceniony z trzystu dwudziestu na chyba dwieście pięćdziesiąt teraz na wyprzedażach. A ja mam taki bardzo podobny płaszcz za siedemnaście złotych, który sprawdzi się też w wielu stylizacjach. Zaraz Wam w jakiejś pokażę. I myślę, że właśnie pokażę Wam ten płaszcz w stylizacji z bluzką, którą także dorwałam teraz w lumpeksie. Jest to bluzka z Shein. Ogólnie wiem, że rzeczy z Shein, ten gatunek nie jest zbyt fajny i te rzeczy są produkowane masowo. Ale spodobał mi się ten golfik z tego względu, że on bardzo właśnie mi pasował do, tej, do tego mojego płaszczyka. On jest taki prążkowany, to jest właściwie taki półgolf. Fajnie dopasowany w rozmiarze trzydzieści sześć, z tego co się nie mylę. Tak, dokładnie, jest to S K.
I wzięłam go właśnie z myślą o mm, tym płaszczyku, że fajnie będzie wyglądał w tym zestawie. I słuchajcie, jak byłam ostatnio w galerii w Pull, Pull and Bear właśnie, to strasznie spodobał mi się beret, który idealnie by pasował do tego płaszcza, z tym, że zdziwiłam się, że tak fajnie wygląda na mnie beret, ale był mi za duży, bo był tylko jeden rozmiar M i mimo wszystko myślę o nim od dwóch dni i zastanawiam się, czy po niego nie wrócić, mimo że był trochę za duży, bo przepięknie wyglądał, wyglądałam wtedy jak jakaś paryżanka normalnie, do tego tylko czerwone usta i po prostu miód. Yy, I nie wiem, dajcie mi znać, czy wy byście wzięli. Musielibyście też zobaczyć, jak on wyglądał. Ale był w bardzo podobnym odcieniu właśnie do płaszcza i to dawało taki, wiecie, fajny look w, w połączeniu jednego koloru. No, chyba wezmę go i będę sobie nosiła ten zestawik na wiosnę. Myślę, że będzie wyglądał wtedy naprawdę świetnie. Kolejna rzecz to bluzka. Bluzka dość elegancka, którą właśnie myślałam, żeby nosić do takich stylizacji eleganckich, na jakieś fajne wyjście, na randkę czy coś w tym stylu. Ona jest z H M u w rozmiarze trzydzieści cztery X S to jest. Zaraz mi tutaj wyostrzy, to Wam pokażę. O. I ona fajnie, fajnie wygląda z tyłu, bo jest zapinana na taki guziczek, co ogólnie może być trochę problematyczne, jeśli ubieramy się sami i nie ma nam kto zapiąć tego guzika. Przekonałam się o tym jeszcze szczególnie jak ma się długie paznokcie. Ale y, fajnie wygląda, więc y, może jestem w stanie jakoś przełożyć, nie, nie odpinając tego guzika. Bardzo spodobały mi się rękawy. Są takie naprawdę eleganckie, rozszerzane, takie trochę y, a la falbanka. Ta bluzka jest ogólnie prześwitująca, także pod nią wystarczy założyć jakiś y, czarny t-shirt albo czarny stanik, czy beżowy, tak jak ja mam teraz obecnie i właśnie w takim wydaniu Wam pokażę. I będzie wyglądała świetnie. Dałam za nią dziesięć złotych. Kolejna rzecz jest to bluza. Bluza, które, bluza z marki, na którą ostatnio trafiam dość często, co mnie mega, mega cieszy, bo jest to bluza z Victoria's Secret. Przepiękna. Tutaj sobie można regulować ten y, sznureczek, co jest też bardzo wygodne, bo można sobie ustalić taką y, ciasność, jaką by się chciało. Nie wiem, nie, jakoś słów mi dzisiaj brakuje, także przepraszam Was za to. Przepiękny kolor, napisik, no świetna jest, naprawdę mega, mega wygodna, sprawdziłam, jest oryginalna. Yy, ma bardzo przyjemny materiał. Myślałam, że to dziura, a to tak ma, Jezu, się wystraszyłam. Yy, jest taka oversize'owa, nie wiem jaki to jest rozmiar, bo nie wiem, czy tutaj jest napisany.
Nie ma napisanego. Zobaczcie sami. No ona jest cała tak obszywana, ma, jest dobrze wykonana, więc ogólnie to, to potwierdza tylko moją teorię, że y, jest oryginalna. Jak widzicie, no ten szew wszystko ma naprawdę super wykonane. Wyprałam ją normalnie w pralce, bo popełniłam ten błąd y, z bluzą, którą zaraz Wam pokażę, że wyprałam ją w pralce, a było napisane, że trzeba ją wyprać ręcznie. I niestety y, źle to się dla niej skończyło. Może nie źle, ale trochę ten materiał się zrobił brzydszy. I będę przynajmniej wiedziała na przyszłość, żeby czytać etykietki i metki. Bardzo mi się też spodobał ten napis, że on jest taki ombre, yy, ma dwa odcienie, no i myślę, że ta bluza świetnie będzie wyglądała do jakichś sportowych stylizacji, że do tego właśnie na przykład te moje buciki, zobaczcie sami, one w ogóle mają podobne kolory. Świetnie będzie to wyglądało razem. Pokażę Wam właśnie w jakiejś stylówce, jak to będzie się razem prezentowało. Dajcie mi znać ogólnie, czy chcielibyście zobaczyć jakieś stylówki zimowe albo wiosenne już w późniejszym czasie, właśnie z ubraniami z lumpeksu. Jestem mega ciekawa. Przejdę do kolejnej rzeczy, która ogólnie okazała się być wtopą i bardzo mi się spodobała ta koszula. Błękitna koszula, która no kolor mi się naprawdę mega spodobał, urzekł mnie niesamowicie. Ona ma podobne rękawy jak ta bluzka czarna. Yy, I ogólnie ten materiał nie był jakiś super, on nie jest świetny. I ogólnie, wiecie, spod... zobaczyłam tą koszulę, która mnie urzekła, potem zobaczyłam metkę z Ralpha. Kupiłam ją za siedemnaście złotych i nie przeczytałam tego, że ona nie jest oryginalna. W ogóle nawet, nawet się nie dopatrzyłam tego, nawet nie zwróciłam uwagi na to, że ona tutaj nie ma znaczka. Yy, I jak widzicie, no był to niewypał. Nie wiem, co z nią zrobię. Widzicie, tu jest napisane Made in China, więc ogólnie słabo. Jest z Chin i ogólnie nawet nie dojrzałam tego, że zobaczcie, jak brzydko są te guziki naszyte. Także to był mój błąd. W ogóle chciałam Was przeprosić, bo pod ostatnim filmem, filmem mm, powiedziałam Wam, że jest koszulka z Lee, a ona wcale nie była z Lee. Tylko z Lee Cooper czy coś, a to jest w ogóle całkiem inna firma, ale byłam tak podekscytowana, że nawet nie zwróciłam na to uwagi. Podobnie było z tą koszulą. Yy, także myślę, że nie wiem, co z nią zrobię, muszę się zastanowić, nie wiem, czy będę ją nosić. Ale to było moje niedopatrzenie, ale myślę, że jakoś bardzo stratna na tym nie jestem, skoro dałam to za siedemnaście złotych, więc jeszcze jakbym za to, za to dała jakieś pięć dych, to bym może bardziej to przeżywała, ale siedemnaście złotych to nie jest tak źle. Także było to po prostu moje niedopatrzenie i na przyszłość będę wiedziała, żeby lepiej sprawdzać te metki. Przejdę do kolejnej rzeczy.
Słuchajcie, to jest największy i najlepszy zakup w całym tym haulu. Jest to bluza z Valentino. I słuchajcie, sprawdziłam wszystkie możliwe strony, jak powinna wyglądać ta bluza z Valentino, yy, gdzie ona jest produkowana i tak dalej. I słuchajcie, to jest oryginalna bluza, za którą dałam trzydzieści złotych, a normalnie kosztuje trzy tysiące, także hit w ogóle. Przepiękna jest naprawdę. No, będę się w niej czuła jak milion dolarów, jak ją założę. Za bluzę za trzy dychy będę się czuła jak, no, jak milion dolarów po prostu. Przepiękna jest i ona właśnie było napisane, że powinna być wyprana ręcznie, a ja ją wyprałam w pralce i to był mój błąd. Nie stało się z nią nic specjalnego, choć ten materiał zrobił się, no taki trochę gorszy, nie wiem jak to określić. Ona ogólnie z tyłu wygląda tak. Świetnie też będzie wyglądała do tych butów, ja w ogóle już wszystko widzę w połączeniu z tymi butami. Yy, Valentino, no niesamowite po prostu. Jestem tak zszokowana i mile zaskoczona. Yy, ogólnie szycie też jest bardzo, bardzo dobre, także to mnie tylko utwierdza w przekonaniu, że ta bluza jest oryginalna. Yy, sami zobaczcie, tutaj Wam dodatkowo pokażę tą metkę. Rozmiar M. No jest napisane, że trzeba ją właśnie yy, prać ręcznie, yy, nawet jest napisane o jakichś stopniach, nie wiem co tutaj dokładnie. Yy, no, jestem tak zaskoczona. Identycznej nie, znala- nie znalazłam, ale yy, widziałam podobne, które właśnie kosztowały trzy tysiące. Tutaj macie jeszcze materiał. Wyostrz, wyostrz. O, proszę bardzo. Także będę ją nosić mega często. Będę się w niej czuła po prostu bogato. Jakbym była bogata. Nie no, to jest najlepszy zakup chyba, jaki kiedykolwiek udało mi się dorwać. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba ta bluza w ogóle. Mnie bardzo w ogóle ten wzór jest mega super, bo ja często kupuję rzeczy oryginalne, które nie do końca mi się podobają, ale ta bluza jest totalnym sztosem. I ostatnia rzecz z tego haulu są to spodnie z Levisa, które mam na sobie. Zaraz Wam pokażę. Wyglądają one tak. Są to najzwyklejsze spodnie z Levisa z podwyższonym stanem i wzięłam je z tego względu, że za spodnie z Levisa musiałabym dać trzysta złotych. Ja za nie dałam dwadzieścia pięć złotych, także ekstra. No, fajnie się prezentują, zaraz Wam pokażę je oczywiście w jakiejś stylówce. One są siedem ósmych, yy, są lekko przycinane na dole i Ogólnie to, to szycie jest po prostu takie, to nie jest, że ktoś je obciął, one po prostu mają taki fason i są w takim ciemnym grania, granacie, także myślę, że będę je też często nosiła, bo naprawdę za spodnie z Levisa trzeba dawać milion monet, a jest ich bardzo dużo w lumpeksie i warto tam zaglądać, chociażby ze względu właśnie na spodnie. Bo ja ogólnie bardzo często dostaję spodnie na siebie, bo jakoś mam takie szczęście, szczęście, że w rozmiarze trzydzieści cztery jest ich bardzo dużo. Nie wiem, czy to jest jakiś rozmiar, który ma mało osób, czy po prostu ludzie z, y, o tym rozmiarze nie chodzą do lumpeksów, ale ja zawsze na siebie trafiam, więc warto, warto szukać niż przepłacać. Zawsze jestem tego zdania, że warto, y, warto po prostu zaoszczędzić sobie pieniądze na, na coś innego, chodząc do lumpeksów. I słuchajcie, to by było na tyle w tym filmie. Dajcie mi znać, czy podobało Wam się ten haul, która rzecz spodobała Wam się najbardziej, co byście chcieli jeszcze zobaczyć na moim kanale. Mm, dawajcie propozycje i subskrypcje i lajki w górę, bo to mnie mega, mega motywuje do dalszego nagrywania, do tworzenia kolejnych filmów dla Was, bo widzę, że te filmy Wam się podobają, że jesteście aktywni, że lubicie mnie oglądać. Także tyle. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki.